Dzień dobry. W kolejnej odsłonie naszego etnoksięgozbioru chciałabym przedstawić Państwu książkę Beskid bez kitu autorstwa Marii Strzeleckiej, wydanej w wydawnictwie Libra w tym roku. Autorka jest doktorem sztuk plastycznych, ilustratorką, animatorką, projektantką odzieży i plakatów, a prywatnie mamą dwójki dzieci i opiekunką pięknego psa rasy Malamut. Ma też swój kawałek ziemi w Beskidzie Niskim. Książkę przeczytałam prawie dwukrotnie. Raz sama, a teraz czytam ją dzieciom do snu. Jest to niewątpliwie książka dla dzieci, natomiast spokojnie przeczytać ją może każdy dorosły. Podzielona jest na dwie części. W pierwszej części akcja dzieje się w latach sześćdziesiątych w beskidzkiej, w beskidzkiej małej wsi, gdzie wszyscy żyją z P G R u, a w drugiej części akcja dzieje się współcześnie. Bohaterką pierwszej części jest Tereska, zwana przez autorkę Terką. Terka chodzi do szkoły, troszkę jej się nudzi, czeka na wakacje. Na tych wakacjach wyjeżdża do swojej przyszywanej babci i przeżywa tam masę różnych przygód, których zdradzać nie będę. A w drugiej części poznajemy Nelę, drugą rezolutną dziewczynkę. Nela jest prawdopodobnie córką Terki. Przyjeżdża w Beskid Niski ze swoją mamą, myślę, że właśnie Tereską. I mama pokazuje jej ten kawałek Polski w taki fajny sposób. Zaraz powiem dlaczego. Książka jest o życiu. O życiu na wsi, o Łemkowszczyźnie. Jest, myślę, że spokojnie mogę powiedzieć, takim przyrodniczym przewodnikiem. Zanim zaczęłam ją czytać, dokładnie ją oglądnęłam. Dlatego, że pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to genialne ilustracje. Zresztą, tak jak wspomniałam, autorka Mania Strzelecka jest doktorem sztuk plastycznych, ilustratorką. Spójrzcie sami. Jest to masa pięknych ilustracji. Roślin, zwierząt. Jest na przykład ilustracja, jak zbudowana jest cerkiew. Dlatego, że książka w piękny sposób przemyca informacje o Beskidzie Niskim i o Łemkowszczyźnie. Możemy się z niej dowiedzieć na przykład, jak jest zbudowana cerkiew, czym jest cerkwisko, jak wygląda żmija, ile lat żyje niedźwiedź, jaką pozycję w stadzie pełni jeleń. Zaznajamia ze zwierzętami, z roślinami, pokazuje zioła. No, naprawdę jest rewelacyjna. Myślę, że każdemu dziecku się spodoba. Zobaczcie.
O tym, w jaki sposób autorka przemyca te informacje, myślę, że to pokaże dobrze cytat. Jak mam mówić na tę piękną ścianę? Spytała, będąc w tym momencie najgrzeczniejszą dziewczynką na świecie. Ikonostas. Masz mówić na nią ikonostas. A teraz uważaj, bo schodki są wąskie, a deski spróchniałe. Zeszły do ciasnej, kamiennej piwniczki. Było tu pełno pajęczyn, jak w każdej piwnicy. I również tak jak w każdej piwnicy pachniało pleśnią i ziemniakami. Było tu jednak coś jeszcze. Przykryta płachtą duża drewniana skrzynia. Babcia podała lampę dziewczynce i ostrożnie zaczęła ściągać materiał, tak żeby kurz pozwolił im nadal coś widzieć w słabym świetle. Terka czuła, że zaraz zobaczy coś niesamowitego. Może sam Bóg ukrywa się w skrzyni, albo ojciec babci Tekli wyjdzie i odprawi nabożeństwo. A może tam jest tajne przejście do świata, o którym babcia nie chce rozmawiać. Skrzynia otworzyła się ze zgrzytem, ale nikt z niej nie wyszedł. W środku leżało coś zapakowanego w kolejny koc. Coś dość dużego. Babcia przechyliła się i z trudem wyciągnęła pakunek. Terka zaglądnęła jej przez ramię, pod ręką, zza pleców. Lampa robiła dziwne ruchome cienie i przez nie właśnie dziewczynka nic nie mogła dojrzeć. Skrzynia zatrzasnęła się. Koc opadł na podłogę i nagle w piwniczce zrobiło się dwa razy jaśniej. Światło lampy odbiło się od złotej miniaturowej cerkwi i oświetliło refleksami ściany, sufit i wszystkie piwniczne rupiecie. To jest kywot, powiedziała nagle babcia Tekla. A Terka bez słowa pokiwała głową, tak jak się kiwa, kiedy myśli się zupełnie o czymś innym, a udaje, że się rozumie. Czym jest kywot, nie zdradzę. Sięgnijcie koniecznie do tej książki. Jeśli lubicie Beskid Niski, piękne ilustracje i zabierzcie dzieci na wakacje w Beskid Niski. Koniecznie. Polecam.